Każdy z Was, użytkowników Instagrama, na pewno spotkał się już z płatną reklamą na tej platformie. Instagram wrzuca je co jakiś czas podczas naszego przewijania strony głównej, przeszukiwania strony wyszukiwania czy konsumowania rolek. To tak zwane posty sponsorowane. Pamiętam, że moja pierwsza reakcja na taką reklamę wyglądała następująco. O, a może bym też tak zaczęła promować swój profil na Instagramie? Na pewno szybko rozwinęłabym swoje konto. Ciekawe, ile to kosztuje. Czy Wy też tak mieliście? I o ile nie ma w tym nic złego, to po czasie zorientowałam się, że nie tędy droga. Otóż do promowania swoich treści na Instagramie powinno się podchodzić z zupełnie innej strony. Aby Wasza reklama faktycznie zadziałała i żeby zaoszczędzić Wam frustracji oraz przepuszczonych pieniędzy, przygotowałam dzisiejszy odcinek omawiający pięć bardzo ważnych aspektów, które musicie wziąć pod uwagę jeszcze zanim zaczniecie tworzyć reklamy. Zaczynamy! Cześć, tu Marcelina, witajcie na kanale Altertonative, gdzie uczymy się tworzyć świetny content i ogarniać media społecznościowe w konkretny, zaplanowany, ale i kreatywny sposób. Jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się nad płatną reklamą na Instagramie, albo być może już promujecie swój profil, jednak nie widzicie zadowalających rezultatów, zachęcam Was do pozostania ze mną do końca tego filmu. Przyjrzymy się wskazówkom, które poznałam w pracy, gdzie w dziale marketingu zajmujemy się jeszcze bardziej skomplikowaną formą reklamy, czyli Google Ads, oraz dzięki licznym webinarom i panelom, w których uczestniczyłam. Pomogły mi one stworzyć dużo bardziej skuteczny zestaw reklam. Testowałam jego różne warianty przez wiele miesięcy i chociaż obecnie nie mam włączonych reklam, to w razie gdybym chciała stworzyć jakąś nową, wiem, od czego zacząć. A teraz Wam również w tym pomogę. Czasami na Instagramie trafiam na reklamy małych kont i o ile z zasady nie ma w tym nic złego, to jednak kiedy wchodzę na ich profile i widzę zaledwie kilka postów, już wiem, że promując się, te osoby wyrzucają swoje pieniądze w błoto. Jeżeli bowiem nie mamy wystarczająco dużo materiału na naszym Instagramie, aby móc podeprzeć nim naszą rolę eksperta i tym samym spełnić obietnicę reklamy, nasza promocja po prostu nie zadziała. Kiedy promujemy nasz profil na Instagramie, musimy obiecać coś odbiorcom w zamian za to, że zechcą nas odwiedzić. Pozycjonujemy zatem siebie w jakiejś roli, na przykład fotografa, podróżnika, twórcy rękodzieła, ekspertki modowej i tak dalej.
I składamy obietnicę, że na naszym profilu można znaleźć wiedzę, inspirację lub konkretny produkt. A zatem potencjalny odbiorca właśnie tego będzie od nas oczekiwał. Dlatego nie może być tak, że wejdzie na nasze konto i zobaczy tam cztery posty, w tym trzy zdjęcia faktycznie dotyczące naszej niszy i jedno randomowe z ostatniej podróży do Włoch. Dlatego zanim pomyślimy o płatnej reklamie, musimy mieć pewność, że nasze opublikowane treści są najwyższej jakości i spełniają daną obietnicę. Skąd macie wiedzieć, ile to będzie wystarczająco materiału? Zdajecie się na zdrowy rozsądek. Sprzedając planery i mając ich cztery rodzaje w ofercie, nie potrzebujecie pięćdziesięciu postów, aby to udowodnić. Ale już promując siebie jako ekspertkę modową czy makijażową, warto mieć przynajmniej sto postów, które będą świadczyły o naszym doświadczeniu w tym temacie. Zanim zabierzecie się za tworzenie reklam, musicie się zastanowić, co ma być celem takiej reklamy. Po pierwsze, warto odpowiedzieć sobie na pytanie, czy chcemy promować nasz profil na Instagramie jako całość, czy konkretny post, czy na przykład dany produkt. Następnie należy określić cel. Można to zrobić przyporządkowując go do jednej z trzech kategorii: zbudowania świadomości marki, zwiększenia ruchu na naszym profilu lub doprowadzenia do działania, czyli do konwersji. Kolejność tych kategorii nie jest przypadkowa, ponieważ najlepiej zaczynać właśnie od zbudowania świadomości i w tym wypadku promowania naszego Instagrama jako całości, dalej zwiększenia ruchu na naszym profilu dzięki reklamowaniu jednego z naszych najlepszych postów i na koniec zachęcenia odbiorców do podjęcia działania, czyli zaobserwowania naszego profilu, napisania komentarza, wzięcia udziału w konkursie lub kupienia naszego produktu. Wszystko zależy od tego, na jakim etapie jest Wasze konto, co możecie zaoferować odbiorcom i czego aktualnie oczekujecie. Jeżeli na przykład dopiero zaczynacie, macie zbudowaną fajną, przyciągającą wzrok stronę profilową, ale nie macie czasu szukać nowych odbiorców, swoją drogą, jak zdobywać nowych followersów bez konieczności publikowania rolek, mówiłam w jednym z moich poprzednich odcinków, do którego link wstawiam u góry oraz w opisie na dole. Ale załóżmy, że nie macie na to czasu, dlatego myślicie o promocji. To wtedy Waszym głównym celem powinno być zbudowanie świadomości marki, a następnie zachęcenie odbiorców do zaobserwowania Waszego profilu. Tak naprawdę to są dwie różne reklamy, ale o tym dokładnie, jak je tworzyć, opowiem w innym odcinku, bo to dość obszerny temat. Tymczasem przejdźmy do kolejnej porady.
Kiedyś sama popełniałam ten błąd i tworzyłam swoje reklamy na Instagramie, dzięki czemu straciłam więcej kasy niż powinnam. Kojarzycie na pewno ten guziczek w prawym dolnym rogu, zachęcający Was do wypromowania swojego postu w kilku prostych krokach. Otóż nie róbcie tego. Menedżer reklam Facebooka to narzędzie, którego powinno się używać do tworzenia reklam również na Instagramie. Daje ono dużo większe możliwości i owszem, zabiera więcej czasu, bo do utworzenia jednej reklamy zdarzyło mi się już poświęcić ponad dwie godziny. Ale w zamian zyskujecie kontrolę i skuteczność, o jakiej z instagramowym kreatorem możecie tylko pomarzyć. Weźmy chociażby wykluczanie grup odbiorców. Co to takiego? Postaram się to jak najprościej wytłumaczyć. Gdy tworzycie reklamę w celu zdobycia nowych followersów, nie chcecie, aby ona pokazywała się waszym już istniejącym followersom, prawda? No bo i po co? A dzięki narzędziom w menedżerze Facebooka możecie ustawić, że wasze reklamy będą się pokazywały wszystkim oprócz waszym obserwującym. W ten sposób oszczędzacie pieniądze, więc to nie przelewki. Pamiętajcie, że docelowo to i tak Facebook zarządza waszymi reklamami, nawet jeśli tworzycie je na Instagramie. Niekiedy widzę reklamy osób, które już obserwuję i zastanawiam się, gdzie popełniły błąd. Sama nie jestem bez winy, dlatego tym bardziej uczulam Was na mądre i przemyślane tworzenie reklam. Tworzenie grup odbiorców to tak naprawdę fajna zabawa. Lubię właśnie w ten sposób do tego podchodzić. I nawet jeżeli nie myślicie o płatnej reklamie na Instagramie, warto określić swoją tak zwaną grupę docelową, żeby po pierwsze wiedzieć, do kogo się zwracacie, po drugie wiedzieć, jak trafić do takiego odbiorcy, o czym więcej mówiłam w odcinku dwudziestym ósmym, do którego link wstawiam u góry i w opisie poniżej, a po trzecie odpowiednio kierować swoje reklamy. To kolejny sposób na zaoszczędzenie pieniędzy. Jeżeli bowiem zostawimy dobór odbiorców w rękach kreatora reklam, może mieć on zupełnie inny pogląd na to niż my. Przede wszystkim jako automat do zarabiania pieniędzy w głównej mierze dla siebie, będzie chciał Cię pokazać jak największej liczbie odbiorców, nierzadko nie zawężając nawet lokalizacji do kraju, w którym mieszka Twoja grupa docelowa. A nie ma sensu płacić za reklamę trafiającą do osób mieszkających w Niemczech, nawet jeśli to polscy odbiorcy, podczas gdy Ty reklamujesz swoje warsztaty na przykład w Beskidach. Istnieje bowiem niewielkie prawdopodobieństwo, że ktokolwiek zdecyduje się na nie tak daleko przyjechać.
Na koniec porada i ostrzeżenie w jednym. Aby nasze reklamy zadziałały i było widać ich skuteczność, potrzeba testów i czasu. Nikt nam nie zagwarantuje, że nawet najlepiej skrojona promocja zadziała. Czasami wystarczy zmienić kolejność zdjęć w karuzeli, czy zadać pytanie w trochę inny sposób, a pozytywne wyniki mogą nas zaskoczyć. To oznacza, że decydując się na promocję swoich treści, musimy się liczyć, że to potrwa, że tych reklam będziemy musieli stworzyć kilka lub kilkanaście. No i przede wszystkim, że będzie nas to kosztowało. Warto sobie oszacować miesięczny budżet, który bylibyśmy w stanie wyłożyć na daną promocję i zastanowić się, czy faktycznie się nam to opłaca. Jeżeli mogłabym jeszcze coś doradzić, to zawsze wybierajcie dłuższy czas i niższy dzienny budżet zamiast większego, ale na krótszy okres czasu. U mnie najlepszą reklamą, jaka do tej pory się sprawdziła, była puszczona na najniższym możliwym dziennym budżecie, ale przez najdłuższy okres czasu, czyli kilka miesięcy. Obecnie nie stosuję reklam na Instagramie, ponieważ moim najważniejszym celem jest inwestycja w sprzęt i to tam lokuję pieniądze, które ewentualnie wydałabym na reklamę. Być może za jakiś czas się to zmieni. Zobaczymy. A na koniec zachęcam Was do przemyślenia decyzji o promowaniu swojego Instagrama, a następnie testowania różnych możliwości, jeżeli się na to zdecydujecie. A jeżeli chcielibyście, abym stworzyła więcej filmów na temat reklam i płatnej promocji, dajcie mi proszę znać w komentarzach poniżej. Tymczasem mam nadzieję, że spodobał się Wam ten odcinek. Jeżeli tak się stało, zostawcie proszę łapkę w górze i zasubskrybujcie moje konto po więcej tego typu treści. Dzięki temu moje treści będą trafiały do większego grona osób, a ja nie będę musiała się promować. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!